Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i słuchajcie, w końcu już wiemy, temat gorący od kilku dni, wręcz niespodziewany, zaskakujący odnośnie nowego łowiska, gdzie byłem przekonany, że <clears throat> w okolicach wiosny, lata być może będziemy mieli nowy akwen, a tymczasem okazuje się, że znacznie, znacznie szybciej, aniżeli wszyscy myśleli, włącznie myślę ze mną. Info, ja akurat byłem w pracy, na oficjalnym Discordzie Fishing Planet w dniu wczorajszym, czyli 3 listopada, w poniedziałek o godzinie 22:38 Fishing Planet podało lokalizację i nazwę nowego łowiska. Jest już przetłumaczony wpis na moim Discordzie. To sobie wspólnie razem go <clears throat> wy posłuchacie, a ja przeczytam. <clears throat> I zapraszam również na was serdecznie na mojego Discorda. Link jest oczywiście w opisie. <clears throat> Hej wędkarze! Nadszedł czas, aby ujawnić naszą nową lokalizację. Dziękujemy wszystkim za niesamowity entuzjazm, kreatywność i podekscytowanie podczas próbowania zgadnąć, dokąd zmierzamy dalej. Ja obstawiałem, że będzie to Australia, albo że będzie to i zaraz jednak, no można powiedzieć, że trafiłem, żeby nie było krótko. Tej zimy chcieliśmy przedstawić Wam coś naprawdę wyjątkowego. Nowiutkie zimowe miejsce, <clears throat> gdzie możecie cieszyć się pięknem śniegu, lodu i północnych wód. Wielu z Was zgadło. Zmierzamy na północ, nad Morze Norweskie, fiordy, Skørland, Norwegia. Ta aktualizacja przyniesie wiele nowych, ekscytujących treści, w tym ogromne łodzie, dziesiątki nowych urządzeń i wiele więcej, na które z Was wielu czekało z niecierpliwością. Czekajcie na nadchodzące The Diaries, czyli ich dzienniki, gdzie ujawnimy wszystkie szczegóły dotyczące tej zapierającej dech w piersiach nowej lokalizacji. <clears throat> Także no słuchajcie, fantastyczna, fantastyczna wiadomość. I nowe, mocniejsze, jak oni to napisali, łodzie, jachty. No to brzmi ciekawie, także zimowe łowisko. I tak jak oni podali informację już jakiś czas temu, że szykują nowy zimowy sezon.
Czyli coś może w podobie na jak to były ligi klubowe. Może będzie inaczej wyglądało. Również zupełnie nowy event świąteczny. <clears throat> Także na 100% będzie związany z tym łowiskiem. Także Skørland, fiordy, Norwegia, <clears throat> zimowa Norwegia. I za kilka dni już tutaj ten ekran nam się zupełnie zmieni na zimową scenerię norweskich fiordów, Skørland, Morze Norweskie. I słuchajcie, tak, przede wszystkim ja trochę pokopałem z takich nieoficjalnych informacji. Prawdopodobnie Norwegia będzie od, a czy inaczej, maksymalny level będzie od 110 levela, więc podejrzewam, że Norwegia może być od 105. Czy tak będzie? Nie wiadomo, zważywszy na gatunki ryb, które wygrzebałem na internecie, które żyją w tym norweskim morzu. I oczywiście, tak jak większość ludzi, którzy przyjeżdżają do Norwegii łowić ryby, bądź sami miejscowi, oczywiście główną rybą do łowienia jest oczywiście dorsz. Jak sprawdziłem, dorsz osiąga wagę bodajże maksymalnie 40 kg. To jest jeden gatunek, który namierzyłem. <clears throat> Ale to oczywiście nie wszystkie sobie wejdę jeszcze sobie na stronkę, gdzie wczoraj w pracy sobie grzebałem trochę. Oprócz tego do 30 kg jest napisane, ale gdzieś znalazłem właśnie, że dorsz może ważyć nawet do 40. Następnie halibuty są, który może przekroczyć 100 kg, ale ponoć rekordowe gatunki są do 300 kg. Także to na to wychodzi, że może być to największa ryba. Pytanie, czy twórcy nie dodadzą nam jakichś większych, mocniejszych ryb, bo jak sami przecież napisali, to warto zaznaczyć na swoim Discordzie, że ta aktualizacja przyniesie wiele nowych, ekscytujących treści, w tym ogromne łodzie i dziesiątki nowych urządzeń, na które czekaliśmy z niecierpliwością i będzie to zapierające dech w piersiach nowa lokalizacja.
Skoro napisali, że ogromne łodzie, dużo nowego sprzętu i rozwiązań, także no mam nadzieję, że mają w planach dodać jakąś większą rybę, no bo po co nowe, mocniejsze łodzie, skoro ryby nie będzie większej, prawda? Kto wie, czy nie dodadzą może przypadkiem kutra, przepraszam. Tak się domyślam. Może tak być. Jakie jeszcze tu ryby znalazłem? Polok do 20 kg. Link do 40 kg, plamiak do 6 kg, jest jeszcze oczywiście makrela. Nie znalazłem wagi, karmazyn jest do 5 kg. Oprócz tego mamy jeszcze borosma, molwik, czarniak i lik do 40 kg jednak znalazłem. Plamiak od 1,3 do 6, makrela do 1,5 kg, czy jakaś malutka, karmazyn średni 1,5 kg. Jest to napisane, o, to co znalazłem tutaj w Google'ach. Czarniak duży, ceniony przez wędkarzy. Nie, na razie jego wagi nie widzę, ale brosma i molwa wymagają specjalistycznego sprzętu do połowu. Czyli ten sprzęt, o którym pisali i te nowe urządzenie i tak dalej, będzie dodane. Także pytanie, czy to będą jakieś, nie wiem, klatki do połowów tych ryb, czy coś takiego. Kto to wie? Tak jak czułem, Fishing Planet idzie dalej w stronę oceanu i skoro tutaj z tych kilku gatunków ryb, które ja znalazłem, nie ma jakichś ryb zbliżających się chociażby do łucznika czy makajry, gdzie halibut może osiągnąć wagę chyba maksymalną 300 kg. Także kto wie, czy ta informacja nieoficjalna, gdzie znalazłem, że nam podniosło 10 leveli do 110. Jeśli tak, no to Norwegia będzie od 105, ale musieliby dać jakieś naprawdę większe ryby, nowe, większe łodzie. Także no to sam przez się mówi, jeśli nie będzie większych ryb, aniżeli ten halibut, także będzie to jakaś specjalistyczna forma połowu tych dwóch ryb, których przeczytałem, także w ogóle jest coś naprawdę niesamowitego. Coś jeszcze znalazłem? Nie. I aha, molwa preferuje raczej głębokie miejsca leżące nawet 300 metrów, tak? O proszę. Żabnica jest jakaś też jest. Dorsze lubią zimną wodę od 2 do 10 stopni, żyją na głębokościach do 500 metrów. Preferują dno kamieniste, rafy, uskoki, a także zatopione wraki. Dorsz, no to dobrze powiedziałem, dorasta nawet do 40 kg masy i 160 cm długości. Aczkolwiek średnie łapane są do 20 kg, do 20 paru kilo na dobrych dorszowych łowiskach. Jest ceniony kulinarnie ze względu na swoje walory, oczywiście, że jego mięso jest chude, smaczne i nadaje się do przyrządzenia wielu potraw.
I najlepszą metodą połowu dorsza, słuchajcie, na wędkę jest ciężki zestaw morski z pilkerem, taki przypuszczałem jako przynętą, gdzie dorsza się łowi na dnie bądź nad dnem, czasem w toni na pilkery. Czarniak jest podana waga 130 cm długości znalazłem, ale ile waży to... Aha, do 20 kg waży czarniak waga, dobra. Wszystko to grzebałem oczywiście z Google'a odnośnie ryb występujących właśnie na Norwegii, w Morzu Norweskim. Także tutaj te rybki są naprawdę malutkie. Tak naprawdę halibut 100 kg, ale rekordy są do 300 łapane. Dorsz do 40 kg, także te rybki jakoś wagą nie powalają. Ale halibut szukam przede wszystkim w miejscach z piaszczystym dnem. O, i płytkie zatoki 10-30 metrów. O proszę. To taka ciekawostka jeszcze. Potężny halibut jest królem północnych łowisk, czyli to będzie największa ryba według tutaj oficjalnych informacji, które znalazłem ja. Na wędki trafiają się nawet sztuki 200 kilo. Halibut ma ostre zęby i z łatwością przecina nimi plecionkę. O proszę. Przy połowie stosuje się zatem przypony ze stali, wolframu lub grubej żyłki. Czyli co? Tuńczyk psi. <laughs> Nie, dlaczego? Okej, borosoma, ryba denna, na pilkera bądź ryby filet. To taka przypomina troszkę takiego morskiego miętusa. Przeglądam. Molwa przypomina takie troszeczkę suma. Molwa w granicach do około 20 kg na dnie. Zębacz o północnej partii Atlantyku, no wygląda dziwacznie wręcz, no jak ryba prehistoryczna, jak miętus dosłownie. Plamiaczek bardzo malutki, wygląd jak coś, jak może mini sandacz. Makrela, czyli co do 1,5 kg malutka. Karmazyn. Karmazyn 2 kg chyba, tak? A nie, przepraszam, ryby tego gatunku dorastają nawet do 20 kg. No to taki lucjan można powiedzieć. Żabnica do 50 kg. O, no to całkiem spoko. Okej. Więc tak to się, słuchajcie, prezentuje na zdjęciu. Jest pokazane odnośnie nowej mapy, że mamy morskie morze, mamy lód, mamy śnieg, Jakiś chyba wędkarz stoi ubrany na zimowo, na krze. Także mega, także już wiadomo, jakie łowisko mamy i to już za kilka tygodni, już w grudniu, czyli fiordy, Skørland, Morze Norweskie i zimowa Norwegia. Także ekscytujące jest to, co oni piszą, że ta aktualizacja przyniesie wiele nowych, ekscytujących treści. W tym ogromne łodzie, także no jakiś tu będzie specjalistyczny połów. Może, zobaczymy, jak faktycznie będzie. Dziesiątki nowych urządzeń i wiele więcej. Także dajcie znać. Dajcie znać proszę, co o tym myślicie. Czy ktoś z Was trafił? Ja typowałem właśnie między Australią a Norwegią. Gdzie mój stoper, który włączyłem? <clears throat> Także te gatunki, które ja znalazłem, dajcie znać, jakie wy byście chcieli mieć gatunki na Norwegii, które tam faktycznie występują i zobaczymy, czy ten halibut, czy to będzie największa ryba. W realu jest, na Morzu Norweskim jest to największa ryba. Dorsz 40 kg i rybka do 50 kg, tak? Ta żabnica. Także ciekawi mnie ta nowa metoda połowu, nowe urządzenia, także oni tu coś kombinują, także ten ekran już za kilka tygodni będzie aktualny, tylko będziemy widzieli zimową Norwegię. Spoko. Pytanie za 100 punktów teraz, czy ta plotka, ta nieoficjalne info, co wygrzebałem, że będzie level 110. Jeśli by tak było, to Norwegia będzie od 105. Tylko jeśli tu nie będzie większych ryb aniżeli tego halibuta, to nie sądzę, żeby tu level był podniesiony, a wręcz odwrotnie. Tak mi się wydaje, no bo tutaj przecież mamy ryby, można powiedzieć, że podobne do Kaijinori, tak? Ten halibut, bo reszta to jest już dużo, dużo, dużo mniejsza, także może level zrobią niższy jak na Kaijinori. To jest taki mój typ. To jest taki mój typ. No zobaczymy i mam nadzieję, że tutaj może dodadzą jakiegoś rekina. Nie sprawdzałem, czy rekiny jakieś żyją w Morzu Norweskim. Dajcie znać właśnie odnośnie gatunków, co wy byście chcieliście zobaczyć. Jak sądzicie, te nowe urządzenia, nowe metody połowu, nowe duże łodzie. Co to może być? Może będzie kuter? Także zachęcam Was do pisania, z chęcią poczytam. Również zapraszam na mojego Discorda, link jest oczywiście w opisie i miałem jeszcze komuś podziękować za przetłumaczenie. Zerknę, kto to przetłumaczył, bo ja byłem w pracy akurat. Także tuż po skończeniu pracy zajrzałem.
Kasztaniak chyba, bo to pierwszy, prawdopodobnie chyba kasztaniak, także Kasztanikowi dziękuję za przetłumaczenie, dzięki czemu mogłem to wszystko dla Was przeczytać odnośnie tego, co oni napisali. Plus od siebie dodałem, myślę, że dużo fajnych, ciekawych informacji, także dajcie znać w komentarzu proszę odnośnie tych dużych łodzi, sprzętu, nowych gatunków rybek. Szykuje się, mam nadzieję, fajna zimowa przygoda. Dodatkowo zimowy sezon, także będzie, mam nadzieję, mega, czyli to chyba nie będą ligi klubowe, jak myślałem. Zupełnie nowy świąteczny event się szykuje, także w ogóle mega sprawa. A, jeszcze najważniejszą rzeczą, bym zapomniał, którą znalazłem, było napisane tylko, nie wiem, czy to będzie na 100% potwierdzone, ale to jest tak jeszcze nieoficjalnie, że Kongo ma zostać znerfione. Zmerfione. Jeśli tak będzie, no to już nie będę levelował oczywiście na koniach. To jest jeszcze nieoficjalnie, ale jak wiemy, co oni robią, to jest jedno, wychodzi nowe łowisko, psują część, merfią inne łowiska, zmieszają wagi, oversize, zanęty i tak dalej, to co mamy u nas aktualnie się dzieje, poza tym wszystkimi bugami. Także zobaczymy. To jest takie nieoficjalne, gdzie wygrzebałem, gdzie Kongo ma zostać znerfione, gdzie level ma być 110 maksymalny. Nieoficjalne to są wiadomości, także zobaczymy. Dajcie znać również, co ty myślicie. Piszcie w komentarzach. Zachęcam nowe osoby bardzo serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału i zostawcie proszę łapkę do góry. Dzięki śliczne, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!